Rozmawiamy z panią dyrektor MOSiR-u Anetą Janczuk po zakończonym już turnieju Mistrzostw Polski Juniorek i może na początek zacznijmy od organizacji. Jak to się stało, że właśnie ta impreza w Kętrzynie się odbywała?
Aplikowaliśmy do Polskiego Związku Piłki Siatkowej o organizację tego turnieju. I się udało. Prawdopodobnie sprawdziliśmy się organizacyjnie po raz kolejny, tak, bo, bo poprzednio w ubiegłym roku mieliśmy Mistrzostwa Polski, organizowaliśmy Mistrzostwa Polski Kadetek. I to najprawdopodobniej zaważyło na tym, że mogliśmy dzisiaj być, właściwie od drugiego kwietnia, tak, do dzisiaj być organizatorem finału Mistrzostw Polski Juniorek. Niezwykłego. <laughs>
W zasadzie Kętrzyn wyrasta na stolicę młodzieżowej siatkówki w Polsce.
Pewnie nam jeszcze trochę daleko do stolicy i, i pewnie małymi krokami się do tej stolicy zbliżamy. Chcielibyśmy. Tak najbardziej zależy nam na naszym, naszym kętrzyńskim zespole. To się pomału pewnie będzie udawało. Jest siatkarski ośrodek szkolny, który tutaj działa, tak? Także od dwóch lat młode siatkarki uczą się i doskonalą swoje umiejętności. Mamy nadzieję, że pomału, pomału będziemy na tych boiskach te dziewczyny widzieć, na boiskach być może Ligi Wojewódzkiej najprawdopodobniej, a może dalej. Takie, takie są gdzieś tam dalekosiężne plany, ale tak jak to wiemy, w sporcie, tak jak pewnie w ogrodnictwie, trzeba cierpliwości, pomału i wtedy to się wszystko, to się wszystko zadzieje, mam nadzieję.
Mhm. Mhm. No tak, ale jak jest praca u podstaw, to są właśnie podstawy do tego, żeby marzyć o tym, że za kilka lat już te młode dziewczyny będą się pojawiały na ważnych boiskach.
To na pewno, to na pewno o to chodzi, to na pewno o to chodzi. Taka była idea oczywiście szkolnych ośrodków siatkarskich, czyli uczymy tutaj w wielu regionach, w całej Polsce uczymy, w wielu ośrodkach i stąd pewnie gdzieś pomysł na to, że te dziewczyny trafią do kadry i, i, i będą tutaj rosły i, i będą tworzyły, tworzyły tą siatkówkę taką no, no ogólnopolską, tak? Na, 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 właściwy, na właściwych, ustalonych zasadach, idei, poziomie, e, trenowaniu.
Mhm. Świetnie też dopisali kibice na całym turnieju, bo w zasadzie od pierwszego dnia hala była pełna, była atmosfera takiego fajnego, sympatycznego święta, więc to też jest ważne, że jak jest turniej, to ludzie wiedzą, że on jest i chętnie na halę przychodzą.
Dziękuję, że pan o tym powiedział, bo w tym ferworze jeszcze emocje we mnie są, ale rzeczywiście w momencie, kiedy otrzymałam podziękowanie od pana Andrzeja Lemka, to tak naprawdę ukłoniłam się do kibiców. Dla mnie to było niezwykłe. Bardzo im serdecznie dziękuję za to, że tutaj byli, za to, że byli tutaj z nami, bo sukces w tym momencie mój jest sukcesem wszystkich pracowników, jest sukcesem wszystkich ludzi, którzy ze mną współpracują, nie tylko Wiele osób przyczyniło się do tego, aby ten sukces po prostu tutaj był i organizacyjnie to się wszystko udało. Także serdecznie jeszcze raz bardzo dziękuję kibicom za obecność.
Mhm. No i organizacyjnie chyba wszystko się udało, bo żadnych problemów w zasadzie nie było. Dobrze przygotowane boisko, parkiet, siat-, siatka, wszystko jakby się tutaj zgadzało.
Tak, no to oczywiście, e, oczywiście parkiet w tym momencie zawdzięczamy Polskiemu Związkowi Piłki Siatkowej. Oni tutaj mm, cudownie się współpracuje po prostu, naprawdę. E, pro, pracuje się profesjonalnie i to wiadomo, to tutaj przyjechało. Organizacyjnie po naszej stronie to wiadomo, hotele, to miejsce noclegowe, to wyżywienie, to, to jest najważniejsze. I oczywiście sponsorzy do prezentów, to, to, to do upominków dla, dla dziewcząt, także za to wszystko wszystkim serdecznie dziękuję.
A marzycie o tym, żeby kiedyś tutaj w Kętrzynie może coś seniorskiego dużego zorganizować?
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak, oczywiście, że marzymy o tym, bo, bo fajnie by było mieć tutaj naprawdę taki dobry mecz. Mówi się o tym, że mamy trochę problemy właśnie organizacyjne, że nie do końca hala spełnia te wymogi, ale może jakieś spotkanie fajne, towarzyskie tutaj mogłoby się zadziać. Myślę, że byłoby tu wielu kibiców, którzy chętnie pooglądaliby to, bo dzisiaj finał, który się odbył pomiędzy Gedanią a Warszawą, był naprawdę niezwykły, punkt za punkt, tyle emocji. Ktoś powiedział, że, że to czasami są to mocniejsze emocje właśnie niż na, niż na lidze. E, także był to finał godny finału. Gratuluję również dziewczynom, bo, bo wszystko to pięknie nam się tutaj układało.
Miałem się do tego właśnie odnieść, że <laughs> ten finałowy mecz to naprawdę, jeśli chodzi o... No to, to był poziom taki seniorski, bo te rywalizacje w setach, w końcówkach zwłaszcza, kiedy wydawało się, że wygra Warszawa, zaraz Gedania i tak cały czas na przewagi gra, no to było coś idealnego jakby według scenariusza. Ten najlepszy mecz nastąpił właśnie na sam koniec turnieju.
Muszę powiedzieć, że rzeczywiście ten scenariusz jakoś nam się tutaj y, układał. Pierwszy mecz, w ogóle pierwszy mecz otwarcia również był y, niesamowity, prawda? Pamiętamy, że, że to było też kilka setów i też była walka, także i początek, i koniec był tutaj rzeczywiście, rzeczywiście niesamowity. Nawet te kilka punktów przewagi po stronie któregoś zespołu nie przeszkadzało, aby potem wyrównać i zdobyć i znowu walczyć punkt za punkt. Zastanawialiśmy się, jak długo, czy to będzie dwadzieścia dziewięć, czy może jeszcze trzydzieści parę, tak, ale, ale ostatecznie, ostatecznie się tak to zakończyło, także naprawdę no, jest bardzo, bardzo dobrze. <laughs>
No i widać też, że siatkówka juniorska no jest istotną na pewno w kontekście budowania kadry seniorek. Odnoszę się do tego, że wcześniej pojawił się tutaj chociażby selekcjoner kadry narodowej Piotr Makowski, który przyznał w rozmowie z nami, że kilka, kilka zawodniczek jest już na jego liście i niebawem sprawdzi je w kadrze seniorskiej.
Również rzeczywiście widziałam ten wywiad u Państwa i faktycznie, faktycznie pan Makowski, pan trener to potwierdził. Ja szczerze mówiąc wcześniej oczywiście czytałam wywiady i gdzieś w swojej wypowiedzi, w swoim zaproszeniu do kibiców również powiedziałam o tym, że, że selekcjoner szuka nowej energii, świeżej energii, tak? I myślę, że tutaj miał możliwość zobaczenia dziewcząt, zobaczenia talentów być może, mam nadzieję, że tak będzie. Chciałabym, żeby te dziewczęta, które były tutaj w Kętrzynie, grały na naszym parkiecie, grały w Mistrzostwach Polski, grały w Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata. To, to byłoby niesamowite wiedzieć, że można było gościć te dziewczyny, że można było tutaj z nimi przez, być przez kilka dni i przeżywać to święto siatkarskie i święto sportowe. W tym mieście było to święto sportowe, nie tylko siatkarskie. Nie mamy tak wielu pewnie okazji do tego, żeby móc obejrzeć takie widowisko. A myślę, że, że, że było to naprawdę widowisko, za co też dziękuję sportowcom, trenerom, wszystkim, którzy tu byli, rodzicom tych dziewczyn. To też jest niezwykłe. Oni tutaj są, przyjeżdżają, kibicom tych klubów, którzy tutaj przyjeżdżają, robią piękną, robią nam piękną atmosferę sportową, uczą tak nas naprawdę tej atmosfery sportowej, kibicowania pięknego. No naprawdę święto wielkie.
My w takim razie ze swojej strony dziękujemy też Kętrzynowi za, za piękny turniej, za świetną gościnę i miejmy nadzieję, że kiedyś jeszcze spotkamy się właśnie w tym mieście na kolejnych ciekawych imprezach.
Dziękuję, czyta pan w moich myślach. Ja przede wszystkim chciałam podziękować Państwu za piękny przekaz, za co mnie również bardzo mocno chwalono. To była kolejna bardzo ważna, istotna, najważniejszych, to był chyba jeden z najważniejszych elementów organizacji tego turnieju. Ten przekaz, który trafiał do rodziców, trafiał do y, znajomych, do wielu osób, y, którzy mogli to dzięki Państwu oglądać. Bardzo, bardzo dziękuję.